Siemanko, znowu ja. Pogodę mamy dzisiaj deszczową, paskudną, ale czymś trzeba się zająć, żeby dnia nie zmarnować. No i tak myślę, że to jest ten dzień, kiedy muszę pozdejmować ciężarki z mojego ciągnika jednoosiowego z Weimy. Pościągam ciężarki z kół, pościągam ciężarek z przodu, który działał mi tutaj jako zderzak. No i co? Będę próbował to zamontować do mojej nowej hybrydy. Mam nadzieję, że mi się to uda, że mi to wszystko spasuje. A czy się uda? Nie wiem. No zobaczymy. Będę próbował, będę kombinował. Może będę wiercił, może będę spawał. Coś tam będę robił. Także jak chcecie zobaczyć, co z tego wyjdzie, to zapraszam do oglądania. Zobaczcie, ja już ściągam ciężarki z drugiego koła. Wewnątrz były takie ciężarki oryginalne. O, dwie sztuki. Z przodu miałem taki. No i te miałem <clears throat> wycięte z takiej blaszki. O, bodajże 4 cm. Coś takiego. Do tego szpilki, żeby przymocować do felgi. Spójrzcie, jak rozwiązałem sobie sprawę pompowania. Tam pod spodem, o, tu jest taki rant, który się spiera. I żeby można było pompować koło, to zastosowałem takie dwie skrętki wentylka. No, parę razy napompowałem, dało się. Nie było łatwo, ale się dało. Więc myślę, że jakby ktoś miał taki problem, to można spokojnie coś takiego zastosować. Ja się biorę dalej za kręcenie. Koło zaraz będę zakładał. Jeszcze tutaj muszę śruby, bo drugi ciężarek, ten płaski z blachy, z drugiej strony jest osobno przykręcony, a tutaj był osobno górny. Maszyna już stoi bez ciężarków. Ciężarki mam tutaj, zaraz sobie tu sprzątnę. Troszkę mało miejsca mi się zrobiło w garażu. Troszkę motor zajmuje miejsca. Pogoda jest dzisiaj kiepska, nie chcę go wyciągać. Na zewnątrz pada, więc tu mam takie troszkę zadaszenia i tu próbuję coś kręcić. No jakoś tam idzie, szału nie ma. Tak czy siak wejmę, idę schowam do garażu. Jej robota dzisiaj już dobiegła końca, znaczy robota przy niej dobiegła końca. Zaraz wyciągnę ciągnik hybrydowy i będę coś tworzył przy nowym ciągniku, przy hybrydzie.
Słuchajcie, powoli biorę się za hybrydowy. Zdjąłem obudowę paska. Już wam powiem dlaczego. Otwór, który tutaj był na koło sprzęgłowe, według mnie będzie tam zbierało się błoto. Czy obornik się oblepi na kołach, czy cokolwiek. Już lepiej, żeby to było odsłonięte. Myślę, że nie będzie robić chyba aż takiego bałaganu. Zobaczę. Jeszcze nie mam pewności. W Żubrze było to inaczej rozwiązane, bo było zabudowane w całości i troszkę to inaczej wygląda. Tutaj na koło sprzęgłowe jest otwór, nie wiem po co, ale to mi się trochę nie podoba. Druga sprawa, tak jak w Żubrze, będę musiał przerobić tą część. Jest to cięgno, które pociąga tak zwany hamulec bezpieczeństwa postojowy. Z tym, że tak, mi tutaj brakło już niestety regulacji, śrubki są skręcone maksymalnie i jak wycisnę sprzęgło, to hamulec automatycznie hamuje. A ja to w Żubrze rozwiązałem w ten sposób, że to cięgno wypierdzieliłem, dałem cienki płaskownik, skręciłem na śrubkach, przez co się to usztywniło, bo z tamtej strony było sztywno, więc tutaj też tak nie latało się, nie mejdało i nie dzwoniło i dużo lepiej to będzie wyglądało. Więc ja się zaraz za to biorę, wezmę kawałeczek płaskownika, dwie dziurki i zaraz to skręcę na śrubach, a później będę się brał dalej za przekładanie kół. Ja chcę po zewnętrznej stronie dać sobie te płaskie obciążniki, a co za tym idzie, muszę odwrócić koła, żeby nakrętki były od strony wewnętrznej, tak samo jak wentylek. Z tamtej strony będą nakrętki, a z tej strony będą gładkie śruby. Ja tutaj po prostu przykręcę wtedy ten odważnik. Wywiercę trzy otwory, pomierzę. Mam nadzieję, że jakoś mi to fajnie spasuje, bo tam na trzy szpilki mam zrobione. Te ciężarki chyba nie będą pasować z tego względu, że w kołach tych jest taka duża piasta. Wydaje mi się, że to nie wejdzie po prostu w ten oryginalny otwór. Jeszcze tego nie wiem. Jak rozbiorę, to się dowiem, bo przyłożę, wtedy będę wiedział. Na razie powolutku pierwsze primo robię płaskownik do tego hamulca. Później będę się zajmował dopiero kołami i ciężarkiem przednim.
Troszkę wydłużyłem, niedużo, raptem pewnie z centymetr, ale to jest pewnie długość, która będzie mi potrzebna, żeby ten hamulec wyregulować. Zobaczcie, płaskowniczek zrobiony. Mogłem pomalować jeszcze, ale dzisiaj nie ma na to czasu. Po dwie nakrętki, żeby się za szybko nie popuściło, bo tu jednak luz jakiś tam musi być. Ale zobaczcie, już się to nie kołata tak, będzie całkiem inaczej. I przez to, że troszkę to wydłużyłem, teraz będę mógł na tych śrubach sobie ustawić, żeby hamulec mi hamował dopiero gdy na drugi ząbek zaciągnę sobie dźwignię. O to się tutaj rozchodzi, żeby dopiero hamulec był zaciągnięty na drugim ząbku. Na pierwszym ma być tylko i wyłącznie sprzęgło. O, tak wygląda sytuacja. Słuchajcie, odkręciłem jedno koło. Co się okazuje, że śruby nie są na wylot, tylko są tu takie szpilki. Więc tutaj tych śrub nie obrócę. Ale to nic. Tak czy siak koło przekładam na drugą stronę. Muszę odkręcić drugie, żeby opona, jodełka jechała do przodu. Więc to koło idzie na tamtą stronę, żeby wentyl był od środka, a później dopiero będę się zastanawiał, jak przymocować odważniki. O, tak wygląda. No i słuchajcie, jeden ciężarek założony.
Ważna sprawa. Bardzo mi zależało, żeby ciężarek ani nic nie wystawało poza obrys opony. Pewnie zapytacie dlaczego. Już wam mówię. Jeżeli oram gdzieś przy ogrodzeniu, przy siatce, coś takiego. Wcześniej miałem tutaj śruby, które mi troszeczkę wystawały. Jak śruba zahaczy o siatkę, to rwie, niszczy to wszystko. A opona, jak nawet delikatnie się po siatce przesunie, to i tak za wielkiego bałaganu nie narobi. Więc staram się tak to skomponować, żeby właśnie nic tutaj nie wystawało. Druga sprawa, troszkę ten ciężarek i tak mi odstaje, z tego względu, że cofnąłem koło trochę do środka, o dobre 5 cm. Powód tego, już wam mówię, jest taki, że chciałbym, żeby rozstaw kół wynosił około 80 cm. Pewnie też zapytacie, o, dlaczego akurat 80? Słuchajcie, no sprawa wygląda tak, że jak robię usługi po różnych klientach, każdy jakoś ma tam furteczkę na ogródek czy coś takiego. No i standardowo, jak to furtki, większość ludzi ma 80, czyli 80 cm. No i tu z tego względu właśnie szerokość moich kół, rozstaw kół chciałbym, żeby był jak najbardziej zbliżony do 80. Wiadomo, jak tam, nie wiem, tutaj jeszcze mi za dużo się nie zbliży, z 2 cm. Chyba że zdejmę tą kopułkę, zobaczę, tam jest tylko nakrętka z zabezpieczeniem. Także jeżeli będę musiał, to tą kopułkę też zdejmę, żeby koło jeszcze przesunąć. Ja w tej chwili mam rozstaw na 84 cm. Tak, żeby mi pasowało przynajmniej z 2-3 cm jeszcze to koło też przesunąć. To przesunąłem dobre 5, może 6 cm. Na tyle po prostu, żeby ten ciężarek mi się zlicował z oponą. Jakbym zrobił jeszcze z centymetr, to już by odważnik wystawał, a tego właśnie nie chciałem. Dlatego teraz będę się zajmował tą stroną. Tak samo cofnę koło, wywiercę otwory i kolejny ciężarek będę montował. Te ciężarki niestety nie zapasowały mi do tej maszyny, bo nie wchodzą tam na piasty. Co za tym idzie, pewnie pójdą na sprzedaż. Jak ktoś będzie zainteresowany, jakąś godną cenę zaproponuję, to może jakoś się dogadamy. Tak czy siak, ja się biorę za drugie koło i będę Przykręcał kolejny odważnik. Słuchajcie, zakładam drugi odważnik. Spójrzcie, tyle przysunąłem koło do środka. Tutaj ten kapturek ściągnąłem. Został mi tutaj do śruby centymetr. Mam nadzieję, że to wystarczy. Opona nie będzie się niszczyć do śruby. Teraz jak założę ten odważnik, to tutaj na środku oprze mi się o oś, a śrub nie będzie dotykał, tylko na szpilkach dociągnę do osi i mam nadzieję, że to będzie tak działać, jeździć i że nic się tu strasznego nie stanie. Jeżeli zauważę, że mi się to popuszcza, przesuwa albo coś, wtedy ewentualnie tutaj jakieś dystanse nakrętki ponakręcam, żeby po prostu mocniej to ścisnąć i żeby nie opierało się o osi, tylko tutaj na dystansach. Ale na tą chwilę myślę, że ta oś się nie przesunie. Jak tutaj ładnie podociskam, nie powinno to mieć żadnego wpływu, znaczenia na jazdę, ani nie powinno się tu nic dziać. No wiadomo, czas pokaże, czy się nic nie wydarzy. Dlatego na razie tak robię. A co z tego wyjdzie, zobaczymy po dniu, po tygodniu, po miesiącu. Jeżeli będzie się popuszczać, urywać albo coś, będziemy poprawiać. Jeżeli będzie działać, to będziemy tak jeździć i tyle w temacie. Także ja to skręcam. To już jest drugi odważnik. Zaraz to przykręcę i koła mamy dociążone. Zostanie nam teraz tylko przód, czyli zderzak, przedni ciężarek, który znalazłem na złomie. Bardzo porządny, żeliwny. Niestety nie da się przyspawać żadnego mocowania, ale są otwory, więc ja w te otwory myślę też jakoś tutaj z przodu postaram się zamocować. Jeszcze nie wiem jak, to się dopiero okaże, ale coś kombinujemy. Ciężarki pozakładane. Wygląda to jako tako. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Tak sobie teraz myślę, tak po dłuższym zastanowieniu, czy jak tymi śrubami trochę podociągałem do osi, czy nie pokrzywię felg. Ciężko mi powiedzieć w tej chwili, czy jakaś tam siła będzie na nie działać. Tak czy siak, na razie tak to zostanie. Jeszcze tylko zmierzę, bo było zapytanie, jaki jest prześwit pod maszyną. Słuchajcie, tak mniej więcej wam zmierzę, żeby było wiadomo, pi razy drzwi, ale ja myślę, że to jest wartość tam jakieś 20 cm Myślę, że więcej nie będzie. Więc nie są to jakieś strasznie duże wartości. Więc w ziemniakach, jak będą troszkę wyższe puszkowanie czy coś, nie wiem, czy wchodzi w grę. Słuchajcie, od krawędzi tamtego koła do tej krawędzi takie mam jakieś 83, można by rzec, tak na spokojnie, 83 cm. Tyle udało mi się ustawić. Gdyby nie te ciężarki, na pewno to jedno koło można by było spokojnie jeszcze przysunąć. Tamto drugie już nie bardzo, bo tam jest prześwit dość mały. Ale co? Tak to na razie zostanie i tak to będzie jeździło. Ten film na razie kończę. Mam nadzieję, że będzie w miarę ciekawy. Ja już dzisiaj chyba nie będę, przynajmniej teraz nie będę robił. Idę jakiś obiad ogarnąć, coś zjeść, chwilę odpocząć, bo troszkę na kolanach się tu naklęczałem, troszkę się nagimnastykowałem. No i co? Chwila odpoczynku na pewno nie zaszkodzi. Tak więc ja idę na przerwę. Zobaczę, jak będę miał jeszcze trochę, jak to się mówi, werwy do pracy, to może zacznę walkę z tym zderzakiem i przednim obciążnikiem. Aczkolwiek to jeszcze nie jest nic pewnego. Także na razie trzymajcie się. Do zobaczenia.